Dzień dobry. Dzisiaj zrobimy kurczaka pieczonego z warzywami. Będziemy potrzebować jednego kurczaka. Ja przekroiłam kurczaka na pół, żeby łatwiej się piekł, szybciej. Wcześniej go wyczyściłam, umyłam, wyczyściłam. Do tego będziemy potrzebować sól, pieprz, słodka papryka, czosnek. U mnie czosnek jest granulowany, bo, bo skończył mi się y, zwykły, y, świeży. Oprócz tego taka przyprawa y, do kurczaka. Miałam w planie zrobić tylko przyprawę do kurczaka złocista skórka, ale niestety jest z tego końcówka, więc dodamy trochę przyprawy z kurczaka orientalna i do tego sos sojowy. I zaczniemy od, od solenia, od nas posolenia. Ja solę dosyć sporo, kurczak jest duży, ale trzeba też ostrożnie, bo dlatego, że prawie każda przyprawa ma jeszcze w sobie dodatkowo sól. Ale tutaj najbardziej w piersi filet z kurczaka i z, w udka. To jest jedna połówka. I teraz drugą posolimy. Oj, ten jeździ mi ta miska po całej prawie kuchni. Tutaj dosolimy mocniej. Ja najbardziej z kurczaka to lubię skrzydełka, a piersi najmniej. I teraz damy pieprzu z każdej strony, drugą część i od środka. My lubimy dobrze doprawione. Do tego dodam czosnek. Ja jeszcze często daję majeranek, ale majeranek lubi się podczas pieczenia przypiec, więc tym razem będzie u mnie bez majeranku, bez majeranku, chyba że majeranek będzie w przyprawach. Damy złocistego kurczaka. Oj, będę kichać.
Dobra, mamy tyle przeróżnych przypraw, więc... A, już końcówka jest. Odłożymy. Damy jeszcze trochę tej przyprawy, co pokazywałam. To tak niedużo. Ups, nie chcę coś lecieć, więc zrobimy... Ach, bo to chyba wilgotne było i się trochę zbryliło. Albo otwarte. Tego niedużo, żeby nie było przesadnie z przyprawami. Odrobinę orientalnego. Będziemy mieć miszmasz przyprawami, ale tego niedużo. I dużo, dużo papryki. Ja jestem... Yy, no nie, ja nie jestem ulubienicą papryki. Papryka jest ulubienicą moją. A jeszcze teraz do środka damy trochę. I, i drugi. Druga połówka. I lekko masujemy. Oleju nie będę dawała, ponieważ teorie są dwie. Jedni mówią, że olej hamuje przedostanie się przypraw do kurczaka i powinno się dawać później, a inni mówią, że można. Więc ja dodam olej dopiero jutro. Dzisiaj jeszcze trochę sos sojowy. Tak. A jak niedobrze mi chyba z tą deską plastikową pod spodem. Dobra. I to będzie tak przyprawiony kurczak leżał całą dobę. Jutro się y, upiecze. Teraz przykryję zaraz folią i kurczak powędruje do lodówki. Czyli tak, kurczaka, kurczak jest doprawiony. I teraz przykryjemy folią.
Coś mnie folia nie bardzo lubi. O, dobrze, jest. Przykry-, przykryta i trafia do lodówki na dobę, może trochę krócej. I w dobie wyciągnęłam z lodówki, polałam oliwą i ułożyłam na blaszce. Dodatkowo jeszcze obrałam kilka ziemniaczków, marchewkę, cebulę. Włożyłam to do tej miski, w której był panie, w którym był przyprawiony kurczak. Dodałam dodatkowo jeszcze paprykę słodką i wymieszałam. I w tej chwili wstawię to do piekarnika nagrzanego do dwustu stopni na około dwóch godzin, ale w trakcie pieczenia trzeba sprawdzać, czy czasami temperatura nie jest za wysoka i w razie konieczności zmniejszyć lub przykryć, żeby się nie spalił. Będziemy też obracać. Kurczak już jest upieczony, warzywa również miękkie. Około godziny przed końcem pieczenia dołożyłam jeszcze parę garść mrożonego groszku i parę garści mrożonej fasolki szparagowej. I gdzieś około piętnastu minut przed końcem pieczenia jeszcze przyprawiłam warzywa przyprawą do ziemniaków. Można użyć dodatkowo, oprócz tych warzyw, które ja podałam, można jeszcze dodać brokuła, kalafiora. Myślę, że oprócz tego, jakie warzywa lubicie. Wszystkie składniki będą podane w opisie pod filmikiem. Jeśli spodobał Wam się przepis, to proszę o pozostawienie łapki w górę. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, a naciśnięty dzwoneczek będzie Was informował o moich nowych przepisach. Jeśli wypróbowałeś przepis, to zostaw ślad w postaci komentarza pod filmem. Dziękuję bardzo.